To w końcu nie podpisujecie tej intercyzy?
No nie, bo się uparł, że wszystko będzie wspólne.
Piękny gest z jego strony.
Marta, mówmy jaka prawda. Że ja też coś wnoszę w ten związek, tak? Dwie szafy gdańskie, po babci z Gdańsk-Oliwa, taką piękną cukierniczkę z aniołkiem.
No dobrze, wyprawa wyprawą, ale wyznaczyliście już datę ślubu?
Prawie.
O, prawie. Jak ci dawał pierścionek, to miało być za 3 tygodnie.
Marta, bo to był kwiecień, tak? A w kwietniu nie ma ry. A potem był maj.
No to w takim tempie to wy do grudnia nie zdążycie.
Marta, po maju jest czerwiec.
Ale do czerwca to ty z przygotowaniami nie zdążysz.
Podchorąży zawsze zdąży. Wiesz ty co? To może masz rację. Muszę z nim pogadać, bo to normalnie do tego ry to już mało czasu zostało. A ja chcę mieć tren. Będziesz trzymać. Będziesz druhna.
Ja?
No a kto?
Pani Marto. Cholera, no. Uratowała mnie pani, przepisując te karty.
Nie ma sprawy, panie doktorze.
A nie, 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 ja będę pani wdzięczny do końca życia. No.
Panie doktorze, a zrobił pan zestawienie leków dla nowej pani dyrektor?
Cholera jasna, no. Może, wie pani, może by mi pani pomogła ostatni raz, co?
Nie ma sprawy.
No, to ja po te karty pójdę.
Dobrze.
Marta! Możesz w mordę!
Co?
Wszystko widać.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. Widzę, że prace szybko się posuwają.
Tak, obiecuję, że zdążymy na pewno do początku przyszłego miesiąca.
Co? Proszę pani, ja zaplanowałem ślub. Mój własny ślub w tym samym czasie, a potem naturalnie podróż poślubna. <laughs> Proszę tak się nie śpieszyć.
Gratuluję. Ale na długo?
No nie wiem, no, co najmniej miesiąc. Proszę pani, ja takich wakacji nie miałem od urodzenia.
Trudno.
Nie mogę życia osobistego wiecznie stawiać na drugim planie.
Rozumiem. A czy mógłby pan prezes poświęcić mi jeszcze chwilę i rzucić okiem na te dokumenty? Myślę, że to jest bardzo korzystne dla pana kliniki.
Błagam, błagam. No przyznam, że zaskoczyła mnie pani sumą, którą muszę zapłacić za sprzęt.
Panie prezesie, proszę spojrzeć dokładnie w moje wyliczenia. Sam pan dojdzie do wniosku, że ta inwestycja opłaci się znacznie bardziej niż to, co zakładano z początku.
No dobrze, ja rozumiem, ale to zmienia pierwotne ustalenia, prawda? A co z dyrektorem do spraw lecznictwa? Mówiła pani, że ma idealnego kandydata.
Muszę jeszcze poszukać, panie prezesie.
O, ty jesteś. Bo za miesiąc będzie ten miesiąc z literą R.
No i?
No i mi się zdaje, że nie ma co czekać.
Aha, tak, racja. No, ja do ciebie miałem iść, tylko <laughs> zatrzymała mnie praca. Przedstawię ci naszą panią dyrektor.
Patrycja Sambor.
Sambor? To przecież u nas jest ten, ordynator chirurgii tak się nazywa.
Tak, jesteśmy spowinowaceni.
Maria Jolanta Muślinek.
A już niedługo Wajsko-Życka.
Naprawdę? No, serdecznie gratuluję. Czyli, <clears throat> panie prezesie, ustalamy termin otwarcia na jesień.
Jak na jesień? Przecież to za miesiąc będzie gotowe, jak na jesień?
Kochanie, posłuchaj. Pani dyrektor chciała otworzyć klinikę w przyszłym miesiącu, ale ponieważ jest to miesiąc z literą R, co nam ma zagwarantować szczęście, klinika musi poczekać. Ty jesteś najważniejsza.
No nie, no ale ja nie mogę tak stanąć tej klinice w poprzek.
Ależ nie, po prostu termin otwarcia pechowo zbiegłby się z państwa ślubem.
Jak to pechowo.
Mariola, ale sama mówiłaś, że zbyt długo zwlekamy z ustaleniem daty ślubu.
Słuchaj, jak troszeczkę się to wszystko poprzesuwa, to się naprawdę nic nie stanie.
Jesteś pewna?
No pewnie. Przecież ja wiem, że taka inwestycja to jest, wiesz, kupa energii, czasu. I wiem, że ty bardzo poważnie traktujesz swoją pracę, bo ja też bardzo szanuję swoją pracę.
Że jesteś cudowna. Ja nigdy nie śmiałbym ci zaproponować.
Wiesz co? Może nawet i lepiej, no. Będziemy mieli więcej czasu na załatwienie tych różnych spraw. Co nagle to po diable.
Kochanie, dziękuję ci. A przygotowaniami w ogóle się nie przejął, matka wszystkim chętnie się zajmie.
Jaka matka?
No moja matka, moja mama.